Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym odcinku IAA Power Podcast. Dzisiaj temat niezwykle na czasie. ESG w marketingu. O ESG mówimy dużo, coraz więcej i to chyba dobrze. Pytanie, czy robimy wystarczająco dużo? Pytanie, czy robimy wystarczająco szybko? Gdzie powinniśmy przyspieszyć, czego powinniśmy zaprzestać robić? Na posterunku prowadzącej debiutująca Magda Kotlarczyk, a naszą gościnią i przewodniczką po tematyce ESG jest dzisiaj Donata Wolińska, Chief Transformation and Sustainability Officer L'Oréal Poland Baltic Hub i jednocześnie wielka działaczka naszej branży, bo Donata jest członkinią zarządu IAA Polska, członkinią Rady Nadzorczej Polskiej Organizacji Reklamodawców, jest arbitrą Komisji Etyki Reklamy i wreszcie jurorką w prestiżowych konkursach. Ostatnio to chyba było nawet Global Effie. Donata, dziękuję, że przyjęłaś nasze zaproszenie.
To ja dziękuję bardzo, bardzo, Magda, za zaproszenie, w szczególności od Ciebie.
Dla porządku, na początek przypomnijmy definicję ESG. ESG to?
To Environment, Social i Governance, a po polsku to środowisko, odpowiedzialność społeczna i ład korporacyjny. Ale Magda, pozwól, że zarysuję krótki kontekst, gdyż wydaje mi się on istotny, bo wiele osób pewnie nie jest świadomych powagi sytuacji.
Rzeczywiście nie wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę, bo rozumiem, że jako naród w ubiegłym roku w teście wiedzy na ten temat otrzymaliśmy bardzo marną ocenę mierny plus.
No niestety zgadza się. Otóż w przeciągu ostatnich 60 lat ludzkość znacząco przyspieszyła. Populacja wzrosła ponad dwukrotnie, a globalna gospodarka ponad ośmiokrotnie. To oczywiście powoduje wzrost energii, zanieczyszczeń, wzrost emisji gazów cieplarnianych.
No i to wszystko oczywiście ma poważne konsekwencje, bo jak się dzieje wszystko wszędzie naraz, no to...
Dokładnie tak. Oczywiście to są bardzo poważne konsekwencje, bo mogą to być na przykład nieodwracalne zmiany klimatu, które mogą prowadzić do utraty terenów nadmorskich, do tego, że nie będziemy mieć żywności, będzie słaby dostęp albo wręcz brak dostępu do wody pitnej. Kolejna sprawa to utrata bioróżnorodności. Albo, uwaga, to zagrożenie dla zdrowia publicznego, bo zanieczyszczone powietrze, woda, gleba, to wszystko wiąże się z ryzykiem zachorowań na choroby takie jak nowotwory, jak choroby układu oddechowego, jak choroby zakaźne i pewnie jeszcze kilka innych. Ale na koniec dnia te problemy społeczne i Gospodarcze mogą doprowadzić do konfliktów o zasoby, do masowych migracji, a wręcz do załamania całych systemów gospodarczych.
Co się stanie, jak tego nie zatrzymamy?
No, co się stanie? No, to oznacza, że w którymś momencie ludzkość będzie potrzebować, żeby przeżyć dwóch ziemi, dwóch planet. A obecnie szacuje się, że potrzebujemy roku i 8 miesięcy, żeby zregenerować to, co zużyliśmy w trakcie roku.
Drugiej Ziemi nie mamy. W takim razie co musimy zrobić, jak się chronić? Czy są jakieś granice, których przekroczyć nie możemy?
Granice tak, zostały one nawet skwantyfikowane, bardzo dokładnie określone przez naukowców w postaci 9 granic planetarnych. Po przekroczeniu tych 9 granic albo którejś z tych granic planetarnych mogą nastąpić nieodwracalne zmiany klimatu. A to już się wiąże z szeregiem różnych konsekwencji.
Podajmy może kilka przykładów takich granic wyznaczonych.
Podwyższenie średniej temperatury Ziemi, niszczenie warstwy ozonowej, niszczenie ekosystemu, do którego momentu możemy niszczyć ten ekosystem, zanieczyszczenie powietrza aerozolami, czy też wprowadzanie do środowiska nowych substancji, jak właśnie tworzywa sztuczne, czy jakieś inne chemikalia.
Mamy granice planetarne, ale też w literaturze czy w publikacjach pojawiają się takie terminy jak cele oparte na nauce i cele zrównoważonego rozwoju. Pomóż nam zrozumieć, jak to wszystko jest powiązane.
Granice planetarne są jakby takim fundamentem dla celów, które wymieniłaś. I te cele zrównoważonego rozwoju to są cele ustalone przez ONZ, jest ich 17 i mają za zadanie zaadresować największe problemy, z jakimi się teraz zmagamy na świecie oczywiście, i to jest ubóstwo, głód, nierówności społeczne, oczywiście zmiany klimatyczne, czy też utrata bioróżnorodności. Natomiast SBTi, czyli cele oparte o naukę, to jest inicjatywa, która pomaga firmom ustalić swoje własne cele redukcji emisji gazów cieplarnianych.
Reasumując, ESG to E, environment, czyli środowisko. Tutaj oceniamy, jak działalność firmy wpływa na po prostu naszą planetę. Czy firma dba o to, aby na przykład mniej zanieczyszczać środowisko. S, czyli social, czyli społeczna odpowiedzialność biznesu. Tutaj chodzi o to, jak firma wpływa na ludzi, czy dba o swoich pracowników, czy dba o społeczność, w której funkcjonuje, czy produkuje rzeczy w sposób etyczny. G, governance, to ład korporacyjny i tutaj po prostu, czy firma jest dobrze zarządzana. Dobre podsumowanie?
Myślę, że doskonałe podsumowanie, <laughs> Magda. ESG to w jednym zdaniu to jest wynik ewolucji myślenia o biznesie jako takim, gdzie przechodzimy z modelu opartego, skoncentrowanego na dostarczaniu zysków, do modelu, gdzie akcjonariuszami stają się również nasza planeta i społeczeństwo. Nawet powstał taki nowy współczynnik, nowy parametr, który się nazywa Environmental Profit and Loss, który ma pomóc nam, firmom, w podejmowaniu lepszych, bardziej zrównoważonych decyzji.
Bo ESG musi się opłacać po prostu, tak?
Dokładnie.
Bo rozumiem, że logika jest taka, że firmy, które dbają o ESG, przyciągają bardziej świadomych klientów, konsumentów, inwestorów, są bardziej przez to stabilne, bardziej odporne na kryzysy i rozumiem, że przynoszą bardziej długoterminowe zyski, a nie tylko krótkoterminowy wzrost.
Dokładnie tak.
Skoro już o zyskach mowa, to co ESG oznacza w naszej branży, w branży komunikacji marketingowej? Co to konkretnie oznacza w praktyce?
Konkretnie w praktyce to moim zdaniem oznacza, że jesteśmy w kolejnej fazie transformacji w marketingu. Przeszliśmy już ich kilka. Umówmy się, że zakończyliśmy w pewnym sensie fazę transformacji digitalowej. Teraz fascynujemy się i adaptujemy sztuczną inteligencję, a o zrównoważonym rozwoju dopiero zaczyna się mówić. A żeby on był efektywny, to nie może być jednym z narzędzi marketingowych albo po prostu kolejną kampanią, tylko musi być on osadzony mocno w strategii całej firmy. Dzięki spójnemu podejściu można budować silne marki i to może również być naszą przewagą konkurencyjną, bo jak spojrzymy na raporty Kantara, to taki parametry zrównoważonego rozwoju wzmacniają siłę marki o 6%. A jak już się zagłębimy w kategorie, to nawet w branży finansowej to będzie 12%, a w retailu nawet 20%.
Wow, 20%.
Tak.
Strategia marketingowa i strategia zrównoważonego rozwoju muszą być ze sobą ściśle powiązane. Od prawie roku pełnisz funkcję, i tu muszę spojrzeć na notatki, Chief Transformations and Sustainability Officer L'Oréal Hub Poland Baltics.
Tak, też się uczyłam tego tytułu przez kilka tygodni.
Ale sam fakt, że taka rola została stworzona, chyba jest dowodem na to, że twoja firma po prostu ESG robi na poważnie. Więc powiedz nam, jak ESG robi L'Oréal?
W L'Oréal temat zrównoważonego rozwoju jest mocno osadzony w strategii całej firmy. Został on sformułowany w postaci programu już lata temu, który jest systematycznie wdrażany i nazywa się L'Oréal for the Future. Może słyszałaś, Magda, o nim. Składa się on Jakby z trzech takich filarów. Jeden to jest zmiana naszych procesów wewnętrznych, czyli transformujemy się po to, żeby mieć mniejszy wpływ na środowisko. Kolejna sprawa to jest nasza współpraca z otoczeniem biznesowym i konsumentami, bo uważamy, że jesteśmy odpowiedzialni za włączenie innych również w tę zmianę. A my na przykład umieszczamy, znakujemy produkty, informując o naszym wpływie na środowisko. A ostatnią rzeczą jest zaadresowanie globalnych problemów, takich, o których już tutaj wcześniej wspomniałyśmy, a L'Oréal przeznaczył miliony euro na inwestycje związane z regeneracją ekosystemów i rozwojem gospodarki obiegu zamkniętego, ale też na wsparcie kobiet najbardziej potrzebujących. I dla przykładu w Polsce między innymi marka L'Oréal Paris wraz z Fundacją Feminoteka wdrożyła program pod nazwą Stand Up, sprzeciwiając się molestowaniu kobiet w miejscach publicznych. A z badań wiemy, że aż 77% kobiet doświadcza takich zachowań.
Przerażająca statystyka i dziękuję, że takie akcje robicie, aby tą rzeczywistość zmienić. Wracając do tematów ESG. Jako firma jesteście zainteresowani całym zmianą na lepsze, całego cyklu życia produktu, prawda?
Zgadza się. Wręcz zaczynamy od ekoprojektowania, czyli już na samej fazie rozwoju czegokolwiek.
Czyli poczekaj, czyli taki zespół R&D ma wpisane w swoje cele cele ESG.
Tak, i to nie tylko zespół R&D, ale wszyscy mamy wpisane to wręcz w swój bonus. Tak. Także <laughs> temat w każdym elemencie, tak jak powiedziałam, w całej strategii, od góry do dołu.
Na każdym etapie, na każdym kroku.
No i
Tak, przerwałam ci, zaczęłaś mówić o tym ekoprojektowaniu.
tak, ekoprojektowanie. Tutaj najlepszym przykładem może tego być taka inicjatywa, którą w tym roku wprowadziliśmy na polski rynek, a mianowicie refile, czyli opakowania uzupełniające, dzięki którym możemy zaoszczędzić aż do 77% plastiku. Wprowadziliśmy takie te refile w kategorii dermokosmetyków, ale również zapachów luksusowych i dzięki temu jakby planeta korzysta i nasz portfel również korzysta.
To ciekawe, bo o refilach do szamponów, mydeł i tak dalej słyszałam, ale o refilach do tak luksusowych produktów jak perfumy to nie. Skorzystam.
Zachęcam.
Rozumiem, że wprowadzacie też inne rozwiązania w trosce. To jeszcze może podajmy parę przykładów, zanim przejdziemy do dalszego ciągu.
Przykładów w zasadzie to można by mnożyć, bo firma nieustannie poszukuje rozwiązań, które pozwolą nam przyspieszyć transformację, ale powiedzmy z takich ciekawszych to tubka oparta na papierze.
dla marek L'Oréal, dla Garniera w zasadzie i dla La Roche-Posay, czy też butelka Biotermu, która jest wyprodukowana w technologii enzymatycznej, albo ostatnio testujemy butelkę z żywicy, którą będzie można recyklować czy przetwarzać w nieskończoność.
Przejdźmy na moment do produkcji. W waszych fabrykach i centrach dystrybucyjnych też dużo innowacji ESG się dzieje. Ja kiedyś przeczytałam, że produkujecie doniczki.
Tak, nasza fabryka w podwarszawskich Kaniach od ponad 20 lat nie wywozi nic na wysypisko śmieci. Wszystkie odpady są przetwarzane, poddawane recyklingowi, a w ostateczności odzyskiwana jest z nich energia. No i właśnie te odpady przetwarzane są na między innymi plastikowe doniczki, tutaj wspomniane przez Ciebie, ale również płyny do spryskiwaczy, czy wręcz nawet cegły. Natomiast skoro o tym mowa, to największą inwestycją w naszej fabryce w ostatnich latach była stacja, czy jest stacja recyklingu wody. Dzięki temu fabryka może zaoszczędzić rocznie ponad 30, bodajże 5 tysięcy metrów sześciennych, co stanowi wody oczywiście, co stanowi ekwiwalent 10 basenów olimpijskich.
Jak my się spotykamy i rozmawiamy o naszym biznesie, to bardzo dużo uwagi też Ty poświęcasz na tematy związane z tak zwanym zielonym digitalem. Opowiedz o tym pokrótce, proszę.
<laughs> Tak, wzięliśmy na tapet również jakby dekarbonizację cyfrową. Najpierw pilotażowo z kanadyjskim startupem o nazwie Impact Plus. Przebadaliśmy, właściwie zoptymalizowaliśmy wagę naszych kreacji reklamowych i w wyniku tego testu zauważyliśmy, że jesteśmy w stanie osiągnąć redukcję CO2 o 30%. I to nie tylko zredukować CO2, ale jednocześnie nie wpływa to na zmniejszenie efektywności kampanii, a co więcej, zmniejsza ładowanie się reklamy, przez to VTR, a na koniec dnia lepsze koszty. Także same korzyści. Teraz po tym pilocie przystosowujemy cały ekosystem po to, żeby objąć już nie tylko pilotem, ale optymalizacją kreacji wszystkie nasze kampanie digitalowe. I postawiliśmy sobie za cel właśnie redukcję o 30% w przeciągu roku. I jeśli nam się to uda, a wierzę, że nam się to uda, bo wiemy, jak to zrobić, to zaoszczędzimy tyle dwutlenku węgla CO2, co 67 lotów dookoła świata zużyłoby.
Także jest o co walczyć. Natomiast naszym kolejnym wyzwaniem czy obszarem zainteresowania jest współpraca z influencerami właśnie też w tym kontekście, bo produkują bardzo dużo kontentu i myślimy, że jest tutaj też duże pole do optymalizacji.
Komu warto się jeszcze przyglądać? Kogo ty osobiście podziwiasz?
Taką firmą, którą podziwiam, ale jest ona również szeroko wymieniana na różnych forach, bo jest synonimem, można powiedzieć synonimem zrównoważonego rozwoju, to jest marka Patagonia. Marka odzieżowa, która stawia na trwałość swoich produktów, wręcz zachęca konsumentów do naprawiania ich, a wręcz <laughs> zniechęca do zakupu nowych, czego wyrazem może być szeroko komentowana kampania Don't Buy This Jacket, w wyniku której jakby komunikacja opiera się o to, czy naprawdę potrzebujesz kolejnej kurtki, kolejnego ubrania, czy jest ci ono naprawdę niezbędne. Ale to, co jeszcze podoba mi się w Patagonii, to fakt, że właściciel tej marki kilka lat temu przeznaczył większość udziałów w swojej firmie fundacji, która mierzy się ze zmianami klimatycznymi. Tym samym niejako uczynił naszą planetę właścicielem, głównym właścicielem tej firmy. Myślę, że warto również wspomnieć może też o innych markach, które mają zrównoważony rozwój zaszyty w swoim DNA, a mianowicie wymieniłabym tutaj IKEA i wymieniłabym Danona, bo to są marki, które naprawdę działają, widać i czuć ten cały zrównoważony rozwój. Skoro mówimy o markach, to takimi dużymi markami w nowej erze są też marki technologiczne, Magda. I <laughs> tutaj może chciałabyś, ja osobiście podziwiam też markę Google. Podoba mi się bardzo wasza inicjatywa Google Earth Platform.
Google Earth Engine.
O, Google Earth, dziękuję. Ale też projekt Sunroof i jeszcze kilka innych, żeby już tutaj nie robić ci autoreklamy. Ale może chciałabyś to jakoś skomentować?
Ja dzisiaj jestem w roli prowadzącej podcast, więc tylko powiem Państwu, że to jest dobre, że również firmy technologiczne w sposób bardzo odpowiedzialny podchodzą do tematów związanych z ESG. A o tym, co robi moja firma, to może odeślę do raportu, których uda nam się pewnie zamieścić w komentarzach do tego podcastu, a my biegniemy dalej. O ESG w marketingu jest coraz głośniej, Donata. Na tegorocznym festiwalu w Cannes ESG już nawet nie było takim cichym bohaterem. Jakie inspiracje, a może jakie deklaracje przyszły z tegorocznego festiwalu Cannes?
Nawet nie cichym bohaterem, ale można powiedzieć, że stał się bohaterem tegorocznego Cannes.
I to dobrze.
Tak, stał się bowiem integralną częścią strategii wielu marek. I to naprawdę bardzo cieszy i jest to bardzo budujące.
Jednym z takich najbardziej intrygujących tematów była rola sztucznej inteligencji właśnie w rozwiązywaniu problemów związanych z klimatem, czyli trochę inny kontekst dla sztucznej inteligencji. Ale znowu, przepraszam Magda, przykładowo Google, <laughs> żeby już tutaj wspomnieć, bo bardzo mi się to podobało, pokazało narzędzie AI, które optymalizuje trasy lotów i dzięki temu zmniejsza emisję smug kondensacyjnych. Ale też wiele kampanii reklamowych skupiało się wokół promowania zmniejszenia marnotrawstwa i odpowiedzialnej konsumpcji jako takiej. Na przykład marka Nike pokazała, jak można zintegrować sport z postawami ekologicznymi, pokazując w swoich kampaniach recycling butów i tworzenie nowych produktów. Mastercard z kolei promował płatności bezdotykowe i tym samym zmniejszenie ilości produkowanego plastiku. No ale też w wielu prezentacjach była obecna tematyka różnorodności i inkluzywności. I tutaj znowu Unilever wystąpił z wieloma kampaniami, ale taka myślę, że najbardziej ich sztandarowa to jest Dove, bardzo spójna zresztą z całą ich strategią. Znowu się dosyć dobrze wyróżniała, gdzie podkreślali pozytywny obraz ciała i różnorodność, ale to wiemy. I na festiwalu można było zobaczyć wiele też kampanii, które podkreślały transparentność i uczciwość. To są cechy, które coraz bardziej są doceniane przez konsumentów, więc bardzo budujące było zobaczyć, jak marki uwzględniają te wartości w swojej komunikacji.
To dobrze, to w sumie to jest bardzo budujące, że na festiwalu w Cannes ten zrównoważony rozwój stał się jednym z ważniejszych trendów. Ale wspomniałaś
Tak, zdecydowanie jednym z ważniejszych trendów reklamowych. Myślę, że warto to podkreślić, bo nie jest to zrównoważony rozwój tylko dla zrównoważonego rozwoju, tylko branża marketingowa, reklamowa również zaczęła integrować to w swoje kampanie i w swoje strategie przede wszystkim, tak?
reklamowych.
Dając tego wyraz w kampaniach.
Ale wspomniałaś też tutaj o sztucznej inteligencji. AI i ESG to są takie dwa buzzwordy. Pytanie, czy one się lubią, czy nie. Czy AI, czy sztuczna inteligencja pomoże, czy przeszkodzi w osiągnięciu celów ESG?
Moim zdaniem AI i właśnie ESG są ściśle ze sobą powiązane.
Sztuczna inteligencja może być potężnym narzędziem wspierającym realizację celów właśnie zrównoważonego rozwoju, ale musi być zgodna oczywiście z wartościami zrównoważonego rozwoju i etyki. Natomiast jak AI wspiera ESG? Bardzo. I już widzimy tego przykłady. Chociażby przyspieszył rozwój innowacyjnych rozwiązań takich jak inteligentne miasta, czy też odnawialne źródła energii chociażby. Możemy mówić również o optymalizacji łańcucha dostaw, o tym, jak wykorzystać AI w minimalizacji ryzyka, wszelakich ryzyk. No i jak pokazują trendy, ten związek się będzie umacniał. Także przyszłość absolutnie realizacji ESG jest związana również z narzędziami, których sztuczna inteligencja oferuje wiele. Ale jest też druga strona mocy, tak to <laughs> nazwijmy.
Druga strona medalu.
Tak, druga strona medalu, bo to przyspieszenie technologii i ten na przykład chat GPT, którym się wszyscy fascynujemy, który jest mega popularny i no i trudno się dziwić, żeby nie był, ale on generuje dużo więcej CO2 niż zwykła przeglądarka.
<laughs>
I teraz zakładam, że firmy technologiczne zdają sobie z tego sprawę i zapewne adresują ten temat bardzo poważnie. Może, nie wiem, Magda, chciałabyś to jakoś skomentować, coś mnie tutaj...
Tak. To ja potwierdzam, że doskonale zdaję sobie z tego sprawę i trwają prace nad stworzeniem bardziej wydajnych modeli językowych, które wymagają mniejszej mocy obliczeniowej.
<laughs>
Firmy technologiczne też prześcigają się w zwiększeniu udziału energii odnawialnej w zasilaniu swoich centrów danych i to jest taki wyścig, któremu wszyscy powinniśmy bardzo, bardzo kibicować. Czyli podsumowując, wydaje Ci się, że przyszłość AI i ESG pomimo tego szeregu wyzwań wygląda obiecująco, że to będzie współpraca.
Tak, miejmy taką nadzieję, znaczy tak głęboko w to wierzę, bo są to dwa potężne, jak powiedziałaś, buzzwordy, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że zrównoważony rozwój nie jest hasłem, stał się po prostu koniecznością, a sztuczna inteligencja jest no, tak fascynująca i tak angażująca po prostu wszystko i wszystkich i wszędzie, że myślę, że nie ma takiej opcji, żeby nie pomogła w rozwoju ESG. No ale tak jak powiedziałam, musi być zgodna z zasadami, z wartościami zrównoważonego rozwoju, no i oczywiście właśnie z etyką.
ESG to nadal nowa działka w naszej branży. Kogo słuchać? Co czytać? Czy mogłabyś się podzielić ze słuchaczami i widzami twoimi ulubionymi, nie wiem, publikacjami, podcastami, książkami, newsletterami, bo Taki lifelong learning w najlepszym wydaniu tutaj mamy.
Tak, to jest, powiem Ci, trudne pytanie, ponieważ ten świat ESG jest mega kompleksowy i ciągle się rozwija i jest strasznie dużo wątków i naprawdę można być tym przytłoczonym. Ja ciągle temat eksploruję, ale to, co i właściwie krążę po różnych platformach i przyglądam się różnym zjawiskom, to też zależy od tego, która część problemu kogo interesuje. Niemniej jednak myślę, że to, co bym poleciła, to myślę, że warto aktualizować swoją taką ogólną wiedzę. I tą ogólną wiedzę o stanie rzeczy można sobie w bardzo przystępny sposób zdobyć w raportach, które się nazywają Ziemianie atakują i które to raporty są produkowane, czy tam wychodzą raz do roku i właśnie nowy będzie na jesieni. To są raporty, ale są napisane w tak przystępny, lekki sposób i w takiej formie, że naprawdę czyta się je z przyjemnością, więc zdecydowanie polecam. Z takich platform to lubię Greenbiz, a obecnie to jest nazwa Trellis, bo tam oprócz informacji tak, o najnowszych trendach i oczywiście wszelkich analiz, raportów, to można tam znaleźć również podcasty i webinary i to z różnych środowisk, tak, nie tylko naukowych, więc można naprawdę się dowiedzieć wiele z wielu perspektyw. No i tutaj myślę, że fajne są też podcasty pod nazwą Saskasty Kantara, które ostatnio zaczęły się rozwijać i prowadzi je Dorota Cudna-Sławińska i Kasia Zalewska, które są takimi, ja bym je nazwała promotorkami zrównoważonego rozwoju w budowaniu siły marek.
Zapisałam. Ziemianie atakują, Trellis, są Saskasty Kantara. Umieścimy też linki do tych źródeł. Na koniec mam pytanie trochę osobiste, Donata, bo po latach pracy w core marketingu, po latach pracy w roli CMO, Donata decyduje się na zmianę, wskakuje w świat ESG, świat nowy, świat nie do końca zdefiniowany.
O Boże, już się...
Skąd pomysł i czy z perspektywy już prawie roku, co ta zmiana ci dała? Komu radzisz zrobić, czy i komu radzisz zrobić skręt w stronę ESG, a komu nie?
Jak wiemy, marketing przechodził liczne transformacje, tak? Na początku XX wieku od takiego marketingu masowego po erę internetu, digitalizacji, mediów społecznościowych i <laughs> brawo, i obecnie marketing oparty na danych i sztuczna inteligencja, to też wspomniana wielokrotnie.
Był też rok mobile.
Więc co jest kolejną transformacją, bo na pewno taka przyjdzie. I moim zdaniem to jest właśnie zrównoważony rozwój, zrównoważony marketing. Zawsze interesowały mnie transformacje i tematy progresywne. Już w mojej ostatniej roli jako CDMO w L'Orealu byłam odpowiedzialna za transformację digitalową marketingu, a w tej transformacji mam okazję i możliwość poprowadzenia marketingu ku przyszłości. No a jest to jedna z, a jakby w mojej roli mam jeszcze kilka innych strategicznych transformacji do zaadresowania w naszej firmie.
Czyli proszę Państwa, Donata jest po prostu przykładem, świetnym przykładem takiej liderki jutra. Liderki i liderzy jutra to osoby, które wierzą, że kluczem do zrównoważonego rozwoju firmy jest zrównoważone przywództwo, jest budowanie zrównoważonych organizacji, bo tylko takie są bardziej odporne na przyszłe wyzwania i tworzą tak naprawdę prawdziwą wartość dla firmy i dla naszego społeczeństwa. Donata, bardzo Ci dziękuję, po prostu bardzo Ci dziękuję za naszą rozmowę. Gratuluję Ci tego, co robisz, jak przecierasz te nowe szlaki, jak wyznaczasz nowe kierunki. Proszę Państwa, to już jest koniec naszego podcastu, ale mam nadzieję, że dla wielu z Was będzie to początek przygody ze zgłębianiem tematyki ESG w Waszych firmach, w Waszym całym łańcuchu od projektowania przez produkcję poprzez komercjalizację Waszych innowacji. Moją i Państwa gościnią była Donata Wolińska, Chief Transformations and Sustainability Officer L'Oréal Hub Poland Baltics.
Tak jest.
Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym odcinku IAA Power Podcast.
Dziękuję serdecznie.